Cześć, witam was serdecznie, YouTubeowicze. Na samym początku chciałbym szybko podziękować wam za każdego kciuka w górę oraz za te pozytywne komentarze, które piszecie pod filmami. To tak fajnie nastraja i sprawia to, że chce się kręcić filmiki, bo wiadomo, że jednak jest jakiś tam odbiorca i że komuś może się to spodobać. Także dzięki serdeczne jeszcze raz. I żeby nie przeciągać, to wracamy do gry. Dobra, rozpoczynamy rozdziałem 5. Cały czas poszukujemy porwanej córki tego bogatego kolesia, który zlecił nam to zadanie. Jak na razie
You want a job yet, Max?
to wszystko jest troszeczkę mylące, bo jest i organizacja rządowa, jest organizacja pozarządowa. Nie wiem, ja się w tym gubię. Mam nadzieję, że niedługo wszystko zostanie jakoś bardziej klarownie wyjaśnione, także o, dobra, oglądamy.
So here we were, miles up the Tietê River, looking for what we did not know.
Max? You listening? Max! So like I was saying, I think they're a group called the Crachá Preto.
Why'd you tell me they were called the CS?
They are. I mean, Fabiana. She was kidnapped by the CS. The guys that crashed our little party at the stadium, they were a group of paramilitaries.
You'll have to forgive me for not being able to follow all this.
You're not supposed to follow it. The government can't even follow it. It ensures that no one's ever guilty.
So why'd they do it? Bust us at the stadium.
Somebody told them we were going to be there with a whole lot of money. Anyway, the money's gone. I just hope we can get the girl back.
Yeah, me too. Wonder where the hell she is.
I know there's a harbor about a half a mile up. She's got to be there. This is a known Comando Sombra area.
You know, if I'd been doing my job properly, we wouldn't be out here in the middle of nowhere looking for some broad who got pinched on my watch.
That's what we tell ourselves, huh? It's all our fault.
No, I'm serious. By the time they grabbed the girls, I was half cut. I ain't slipping, man. I'm slipped. I'm a bad joke.
Max, we work private security. We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys. We all have our reasons why we became ex. Maybe now we can put things right, okay?
So that was it, was it? Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I'd have done it years ago. Me, I've been stuck in the past so long I'd forgotten what year it was.
Hey, Max, hey, quit your daydreaming. This is it. It's over there. I'm gonna cut the engine. Glide in.
Don't go anywhere.
No, jak widzę, sporo się wyjaśniło odnośnie całej tej sytuacji. Także jesteśmy na terenie jakichś Komando Sombre, którzy mieli dostać kasę. Czyżby jakieś elementy skradanki tutaj? Teraz nie wiem, czy mam go sprzątnąć po cichu, czy ja mogę normalnie sobie go zastrzelić. Albo w ogóle go ominąć. Jest jakieś wejście do góry? Czy nie mam? Fajnie wygląda ta dżungla, to znaczy gdziekolwiek ja się znajduję, jak to powiedział Max. Nie, to nie jest Sam Fisher. A szkoda. Helikopter. O, cicho, cicho, można coś...
Looked like Passos had brought us to the right place. That was the chopper the Comando Sombra used to escape the nightclub attack. If Fabiana wasn't around here, then at least someone that knew where she was had to be.
To jest ten helikopter, którego użyli do tego ataku w nocnym klubie wtedy.
Here I was, some hopped-up gringo a long way from home, making trouble the only way I knew. As the weather worsened, I caught a glimpse of the rusted shells of previous lives that had been lived out here in this swampy shithole, and I wondered if I would end up the same way, or what would happen to that girl I was supposed to protect.
Co tutaj? Coś za cicho tutaj jest. To nic dobrego nie wróży, tak mi się przynajmniej wydaje. Idziemy zobaczyć do góry. Żeby żadnej akcji jeszcze nie było, tamtego mogłem zwyczajnie sobie od tak po prostu minąć.
A bullet will sometimes work as well as a key. I had no idea what lay ahead, and as much as part of me would rather be anywhere else, I knew this was where I had to be.
O, coś słychać.
I felt responsible. I just had to fix the situation, right here.
Co nie mówią, co to?
I couldn't understand them, but I didn't have to. Cheap hoods are the same from here to Timbuktu.
No ta.
The slab of meat on the boat was clearly the boss. Serrano, they called him. And it seemed that our suspicions were correct. Fabiana was here, somewhere further ahead. I had to find her quickly and quietly if possible. Last thing I wanted was a party with these clowns.
Ale chyba się nie obędzie bez imprezki raczej z nimi. Znamy szefa gangu. Gdzieś tam sobie pływa na motorówce. Dobra, zobaczymy czy... Kurde, zauważyli mnie. Fuck, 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 fuck.
No, wychyl się. Kurczę, żeby tutaj się gdzieś z tyłu nie zjawił. O, już ktoś strzela. Nie, troszeczkę mi to nie poszło. Nie wstawaj. No okej. Gdzie to jeszcze? Już musiałem użyć painkillera i to samemu zrobił właściwie. Wow, tak jest, pierwsza taka akcja. Dostał w same nerki. Nie tylko zresztą. Jak jest czerwono, to jest dobrze.
I kept moving toward the signs of life, rubbing them out as I went along.
Mam przeczucie, że tutaj będzie się działo nieźle. To mam pistolecik z latarką. Tyle, że nie wiem, może... O, chyba wolę jednak z tłumikiem, tak mi się wydaje. Może nie będę ściągał takiej uwagi na siebie. Aczkolwiek przy takiej ilości przeciwników to nie wiem, czy to jest... Ma jakieś znaczenie. O, scenka znowu jakaś.
I'd seen enough to know that Fabiana was at least alive, if not exactly well. Her captors didn't look like they were quite the kind and gentle type. I had to find that room quickly.
Gdzieś się przetrzymują, tylko teraz pytanie gdzie? Pewnie gdzieś... A i dlaczego to nagrywają?
Vai se fuder, cara! Vai tomar no meio do cu! Eu vou te meter bala, hein? Vá se fuder, porra!
Dreadmani, ale brzydki.
Oi! Dani! Você tá aí? Você tem um cigarro?
Ta mówi coś do mnie. Jak on mnie zauważył przez tą szybę brudną. Kurczę, kryją się za tymi krejtami. Ciężko trafić ich. Ale ja mam dzisiaj cela, masakra. To już druga tak nieudana akcja. O, widzę, że tam jeszcze jeden się chowa. Dobra, poszedł chyba. Jeszcze jeden tutaj klient został, tak jest. Jeps. Dobrze, o kurczę, o fuck, fuck, fuck. O man. W samo serce. Coś za coś.
I didn't want to think about what would be happening on that video feed now. Just my own imminent cameo.
Ale on dużo gada teraz. Przez większość będę milczał prawdopodobnie, nie będę przerywał. Właściwie to tak jak interaktywny film, nie? Dobra, idziemy zobaczyć, pewnie coś tutaj się za chwilę
I had to keep moving.
wydarzy.
I hoped that I'd find Fabiana Sooner than later.
Dobra, już to mówiłeś.
At all.
Yeah! Akcja! Ole ekstra! Jeden, drugi, trzeci. Ale te pociski fajnie wyglądały. Ale to trzeba nie koniec. Skąd oni tam? O kurczę, tam u góry stoi jakiś jeden. Wezmę sobie te dwie pukaweczki. Jest! Dostał w główkę. Oj. Z czego on tam strzelał? Co to wyglądało jak jakiś maszynowy ten karabinek. Muzyczka gra szybko, ale ja nikogo tutaj nie widzę. Oni gdzieś tam są. A, tutaj jest jeden. No wyłaź, bo nie mam czasu. Leżysz. Powinno być tak jak w Battlefieldzie, że go oślepiam tą latarką moją, którą mam. Ale oni widocznie są odporni na to. Na to wszystko wskazuje. Kurczę, jeszcze gdzieś tutaj są. Come on, come on, wherever you are. No dobra, chłopaki, szybciej, bo ja marnuję bullet time'a. A nie mam go za dużo. O, tam jest jeszcze. Trafię? Ta, jasne. Strzela gdzieś. Dwóch nawet jeszcze jest. Dobra, ten zszedł. Ale to było piękne. W samo czoło dostał, prosto w środek, między oczy. Podoba mi się ta lokacja. Fajna jest. Może nie w klimatach Maxa, ale mimo wszystko jest okej. Kurczę, ale ich tutaj jest. Dobrze, że jest za czym się kryć. Dostaje coś? Nie, nie, nie. Wychodzi na to, że nie. Szybciej, szybciej, szybciej. No leż już w końcu. Tam jeszcze jeden się kryje za tym wózkiem widłowym. Albo mi się... Nie, jest, oczywiście, że jest. Ua! Gin szmato. O ja, tutaj jeszcze jest jeden frajer. <laughs> Ale dostał. Jak ładnie. Skończyliście się, czy jeszcze jesteście? A co to jest? To jest jakaś noga. No nie, no gdzie jest koniec? Yeah! Piękne to było.
O Jezu, patrzcie na jego głowę. Ale bryzga krwią. Dobra. Czas wstawać. No, troszeczkę ich tutaj jest, jakaś baza, cholera. Niezła ta organizacja musi być i to rządzona przez jakiegoś jednego czarnucha. Co on tak naprawdę może zaoferować taki pan? Przecież nie wygląda, jakby miał mnóstwo pieniędzy. Cicho, tutaj może, tutaj jest wejście. Jest, oj. Nakręcali tutaj tego pornuska swojego.
That was the chair that she had been held in. I had just missed them.
Ale oczywiście się spóźniłem, jak to by mogło być inaczej, prawda? Za pięknie by było. Jest jakieś ammo.
They'd been making a reality show starring Sao Paulo's favorite housewife. Probably thought it would grease the wheels with the ransom money, but it only made me want to shove the cash down their throats. She was on the move. If they'd finally decided to kill her, I wasn't doing anything to persuade them otherwise.
No właśnie, przecież gdyby chcieli ją zabić, to już by dawno to zrobili. Oni prawdopodobnie cały czas liczą na kasę. Po to też pewnie ta taśma nagraniowa. Kurczę, gdzie ja tutaj mogę iść dalej? Tak nie wygląda. Do góry gdzieś? Idę zobaczyć jeszcze, może jakieś znajdźki będą, bo tutaj trzeba uważać, żeby czegoś łatwo nie pominąć.
I could hear drilling through the wall. It sounded more like boat hull than bone, but I needed to be sure.
No to w takim razie idziemy, zobaczymy, co to wierci. Jest jakieś wejście. Dobra. Painkillera i wchodzimy. Jak sam Fisher tym razem. Uuu. Że też...
There she was, right in front of me.
O kurczę, jest.
The drunk fool in me wanted to make a play. But I had just about enough sense to know that I'd end up with another dead girl on my arms if I did.
Ale ich tutaj jest. Pewnie znowu będzie jakaś fajna scenka i zwolnienie. Zauważyli mnie. Fuck, fuck, fuck. Ale ja dzisiaj jakoś tak nieporęcznie to wszystko robię. Jeszcze 2, 1, trzeci, czwarty, fuck. I jeszcze O kurde. O, man. Ilu jeszcze tam jest? Dobra, ten nie żyje. O ja, z góry nacierają jeszcze. Kurde, a najgorsze jest to, że ja nie mam żadnego painkillera w tym momencie. Niestety trzeba się ukryć. Jest coś, co mogę strzelić, żeby wybuchło? Nie ma.
Kurczę, jeszcze jeden z tyłu. O, tak jest! To już jest ostatni. <laughs> Yeah. Yeah. Jakoś mi się udało. Bez retrya. O, ale nie należy chwalić dnia przed zachodem słońca, bo jeszcze wszystko może się wydarzyć.
I was in a cocaine factory, but I'd stick to the depressants. It seemed Serrano's boys had targeted the entire Branco family and didn't give a shit which one they pinched.
Czyli to wszystko było jakoś zaplanowane z góry. I to nieważne kogo by porwali, ważne, żeby to był ktoś z tych rodziny Branco. Na to wychodzi.
I opened the door to the next circle of this low-rent hell.
Dobra, zobaczmy. O kurczę. Otwarty teren. Na razie kurde, wyszli. O man. Żyj to. Dobra, to było dobre. To mi się udało nawet. Fajnie deszcz wygląda na ziemi, jak pada. Te kałuże. Oj, tutaj będzie tego więcej. Coś mi się czuje. Jezu, ile tam tego jest. Muszę się trochę skupić. Ciężko tak się mówi i się strzela do celu. Także wybaczcie mi za to. Boom! Ale dostał w główkę pięknie. Warto przycelować. Tamten tak samo. Tylko że tamten to bardziej fuks. Czyżby to było wszystko? Dobra. Weźmy jakiś karabinek. A tutaj jest... Tutaj była jakaś... Nie wiem, co to było. O, co się świeci? Co to jest? Kolejna część Golden... A, Golden LMG. A tam to inaczej się nazywało, co poprzednio wziąłem. To jest jeden z trzech. Czyli co? Czyli co? Wychodzi na to, że ja w trakcie jednej misji muszę zebrać wszystkie trzy? Czyżbym ominął coś? Ciekaw jestem. Dobra, jak ja mam się tam dostać? No tędy nigdzie nie przejdę przecież. Nie mam możliwości kucania, znaczy kucania mam, ale nie mam możliwości
I could get through on the catwalk if I went back into the other room.
przechodzenia przez ściany. A, no cóż, czyli wychodzi na to, że musimy się zawrócić i wejść górą spróbować. Tu były schody. O, to by wybuchło. O tym mówiłem właśnie.
Oj, co jest z tym sterowaniem dzisiaj? Jest coś ciekawego tutaj? Painkiller.
These were the floor plans to the nightclub. Seemed Mr. Serrano liked to be prepared. Proper little Boy Scout.
No tak, wszystko dokładnie zaplanowane, oczywiście. Dobra, blueprinty to już widziałem. Kurczę, tu coś jeszcze jest? Nie ma. Shotgun? Wolę jednak chyba maszynówkę. Dobra, wychodzimy, trzeba będzie się udać do góry po schodach. Prawdopodobnie. No bo innego przejścia nie ma. Ciekaw jestem strasznie, czy uda mi się dorwać ją, czy nie, tą laskę. Czy to będzie na... Oj, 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 oj. Nie żyje, dobra. Uff, fajny, fajny ten widok z kamery. Tylko że ten upadek może zabolał to dosyć mocno. O Jezus, a co to? Co to było? Sami się wysadzili. To się nazywa sztuczna inteligencja w grze. Chociaż w sumie to na plus, bo strzelają i... Oh man. Yeah. Trzymaj to. Farmasyst. Nie wiem, czy jest się czym szczycić. 50 painkillerów już zużyłem w całej grze. Jezus. Jeszcze tam nacierają cały czas. Uwaga, bomba. Granat znaczy się. Nic, wchodzę. Nieważne ile ich tu jest, trzeba wszystkich wykończyć. Painkiller muszę użyć, bo jakoś tak... O Jezus, ale trafiłem. To chyba nie był do końca dobry pomysł. O fuck, uciekamy. O, szybko. Uff, tamten chyba w głowę dostał na szczęście. Tutaj ktoś jeszcze leży? Nie, nie, nie. Dobra, trzeba się skryć niestety. I wezmę dwa pistoleciki, bo to jest... Wow! <laughs> Yeah! Ale się tam przekrzywiłem. Ale te akcje zawsze zaskakują. I chyba się nigdy nie nudzą.
I hadn't seen Fabiana in a worrying amount of time, but at least I wasn't following a trail of her fingers.
Dobra, wiecie co? Ja myślę, że... Coś mi się zdaje, że tutaj będzie jeszcze troszeczkę przed nami. Także zrobimy tu jakąś taką przerwę. Bo już minęło 20 kilka minut. Także następny odcinek prawdopodobnie zaczniemy od tego momentu.
Co tutaj jeszcze? Jeszcze zobaczę tylko...
I had to keep on going across the docks.
O! Druga z trzech części. I to mi się podoba. Golden LMG. Kurczę, miałem kończyć, ale chcę zobaczyć jeszcze, co tutaj są za doki. Jakaś dźwignia. O, otwiera mi mostek.
There they were. I had the feeling I'd been running one step behind ever since I got to this country. And maybe a few years before that as well.
Dobra, teraz to już zakończmy tutaj. Postaram się następny odcinek wrzucić jak najszybciej. To znaczy drugą część tego właściwie, bo ten chapter widać jest troszeczkę dłuższy niż pozostałe. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.